Drogi Strzelczyku, mam dla Ciebie karty na tydzień pomiędzy 4 a 8 października. I tak, w poniedziałek i wtorek możesz być w energii piątki buław. Widzimy na tej karcie młodzieńca, który albo się bije z tymi czterema przeciwnikami, albo oni razem walczą w jakiejś słusznej sprawie. No i tak trochę nie wiadomo na tej karcie właśnie jest to albo, albo. Co to może dla Ciebie oznaczać? Że sam, sama nie do końca wiesz, czego chcesz. Że może chcesz, jesteś w takim nastroju, że masz ochotę się z kimś pokłócić. Że potrzebujesz odreagować na kimś. No jest delikatne ostrzeżenie w tej karcie, żeby może tego nie robić, albo po prostu robić, ale być tego świadomym, świadomą. W środę. Bardzo dobra karta, bo akurat w przypadku karty dziesiątki buław, jak jest odwrócona, to dobrze. To jest energia, która w pozycji standardowo prostej mówi o tym, że jesteśmy niezadowoleni z powodu zbyt małej zapłaty. Więc być może ten czas w Twoim życiu dobiega końca. Może zaczynasz być zadowolony, zadowolona z efektów swojej pracy, z pracy w związku, bo nad każdym związkiem wiemy, nie? Że codziennie trzeba pracować. Nawet tym romantycznym, gdzie na początku nam się wydaje, że ta druga osoba jest idealna, prawda? Tak mniej więcej przez pierwszy rok, a potem już naukowcy mówią, że to wchodzi codzienność, hormony trochę przestają działać. No i w czwartek, piątek, drogi Strzelczyku, możesz być w energii głupca. To jest karta zerowa. Widzimy na tej kitce, na czapeczce tego wędrowca, nad tą czapeczką, kartę oznaczenie 0. To jest karta nowego początku. Może zaczynasz coś na świeżo w swoim życiu. A może po prostu cieszysz się ostatnimi przebłyskami słoneczka, bo ten głupiec idzie, wącha kwiatki, jest taki dość beztroski. Jakby nie przewiduje żadnych zagrożeń na swojej drodze. Rozpoczyna coś z naiwnością dziecka. Z taką radością, że coś nowego się zaczyna. Drogi Strzelczyku, bardzo dobrego tygodnia Ci życzę i nie tylko.